Ostatnio na polskim YouTube, na pol, po prostu w polskim internecie dzieją się naprawdę wielkie dymy. Drama ze Stuu, drama z Gargamelem, drama z Jerlakarnumem. Nagrałem o, w ogóle wczoraj film na ten temat i weszedł on, jak się okazało, o wiele za późno. Ale dzisiaj skupimy się na jednej dramie, dramie Stuu. Ponieważ dla niektórych Stuu był po prostu zwykłym minecraftowym youtuberem, jednak jak się okazało, pokazał, pokazał on swoje, można powiedzieć, drugie oblicze i okazał się totalnym odklejeńcem. Więc naprawdę mega słabe zachowanie. Więc naprawdę od, nie myślałem, że minecraftowy youtuber może być na, aż tak odklejony jak on. Teoretycznie wydawał się on być zwykłym minecraftowym youtuberem, a tu bum. Mm, taka wiadomość. To, co pokazał Wardęga na swoim ostatnim filmie, jest naprawdę dziwne, bo po, w sensie naprawdę nie wiem, jak Stuu mógł posunąć się do takich rzeczy, bo pokazał tam on screenshoty z niepełnoletnimi dziewczynami w tamtym czasie, bo to było chyba w roku dwa tysiące trzynastym czy coś takiego, gdzie pi-, wypisywał do nich i pisał naprawdę dziwne rzeczy. Jednak jak zaczęła się przygoda ze Stuu, moja przygoda ze Stuu, no to opowiadam wam. Powiem wam teraz, nie będę przedłużał. Ogólnie to Stuu, e, o Stuu dowiedziałem się w przedszkolu, bo miałem, mia-, to wtedy była chyba, miałem pięć sześć lat, czy nawet, no coś około tego. E, no i, em, wtedy z moim kolegą graliśmy sobie w Minecrafta, tylko że ja miałem wtedy naprawdę stary komputer, wtedy akurat rodziców był i no miałem na nim Minecrafta, po prostu to sobie czasem grałem, nie? A mój kolega miał konsolę i se tam też grał, nie? No to tak. No i on tam wspomniał, że Stuu i Blowek są fajni, bo zobaczy, oglądał ich filmy na YouTubie. No to ja się pytam, to to jest? No i on powiedział, że tam jacyś fajni tacy youtuberzy, no to ten. Ja w tamtym czasie oglądałem głównie filmy tego, takiego typu jak Minecraft Real Life, tylko że jej bardziej takie ja, potwory jakby wyglądały z Minecrafta w prawdziwym życiu. Czy jakieś Minecraft Herobrine'y, takie w prawdziwym życiu. Naprawdę ja oglądałem wtedy dziwne rzeczy minecraftowe, ale nostalgia mi, łezka nostalgii mi te teraz tak spłynęła z ten, może mogę, z, o, wypłynęła z oczu, mogę tak powiedzieć. No i szczególnie też Roxem B oglądałem. Roxem B to naprawdę nie żałuję, że jego oglądałem. To były świetne czasy, ale mniejsza o to. Mm. W tym, no, zobaczyłem sobie, co to jest ten Blowek i ten Stuu, no to włączyłem se tam ten Blowek, czy jak to tam się wpisało. No ale wpisałem to Blowek, bo wiecie, nawet nie Blowek, bo wtedy nie wiedziałem, jak się li, ły pisze na klawiaturze, no to wpisałem Blowek. No i wyskoczyło mi, no to sobie obejrzałem tam film jeden i Tak szczerze, póki co go olałem, bo jakoś mnie nie kręcił. Potem też zobaczyłem, co to ten Stuu jest, ale też to olałem, bo głównie to w przypadku Stuu e, natknąłem się na filmy przedstawiające mody, modyfikacje. E, Blow, Blowek też nagrywał coś podobnego, ale głównie u Stuu to załapałem i u Stuu też mnie to zaciekawiło, ale nie na jakoś długo i wolałem oglądać Roxa ciągle, nie? Rox po prostu stworzył według mnie wtedy świetny content i nadal taki robi. Ale wiecie, teraz już go nie oglądam. Ale czasem sobie zobaczę, jak mi jakiś tytuł zaciekawi jego film, więc naprawdę pozdrawiam Roxa, <laughs> jeżeli to ogląda, ale wątpię. No, zawsze jak tak wspominam o influencerach, to myślę, że oni oglądają to i mówię pozdrawiam, ale dobra, wracając do tematu. No to wkrótce tam się te ich, ich filmy zaczęły mi się wyświetlać na głównej, no to też je olewałem, aż w końcu wyświetlił mi się film tam chyba Stuu, jeżeli dobrze pamiętam, tak, film, film z YouTube, um, gdzie wyświetlił się Blowek um, na, na, na miniaturce, s, y, ten polski pingwin, czyli Stuu i y, Rox. No tam był skin Roxa, no to mm, coś fajnego. No to otwie, odpaliłem to i, na, no, i zacząłem oglądać. I naprawdę ten, o, ten film wyszedł naprawdę fajnie. I wtedy oglądałem więcej tego typu filmów z Roxem, chociaż takich chyba za dużo wtedy nie było. No i oglądałem, oglądałem. No i wiecie. Wkrótce też mój kolega przestał wspominać o nich, więc ja też jakoś, można powiedzieć, wtedy o nich zapomniałem. I kompletnie ich olałem. No aż w końcu tu przyszła ta drama Stuu. I wtedy se, wiecie, szybkie odświeżanie wiadomości z tego wszystkiego. Ten, kto to, no wie, ja wiem, nie wtedy wiedziałem, kto to Stuu, ale odświeżyłem sobie wtedy tam jeden jego film stary. No i powiem, że tak, Stuu był dla niektórych zwykłych minecraftowych, maj, zwykłym minecraftowym youtuberem, a jak się okazało, był też odklejeńcem, co pokazuje nowy film Wardęgi, no, gdzie pokazuje po prostu S S-y tego wszystkiego, więc naprawdę zobaczcie sami to wszystko.
Nie czekać, bo może być za późno.
Chciałem cię spotkać, obojętnie gdzie. Obiecuję ci, że kiedyś się spotkamy. Ale kiedy? Aż tak ci się śpieszy? No może będzie wtedy już za późno.
Ja poczekam.
To się śpiesz, jeszcze kurde będę ożeniony z dziećmi, zanim cię zobaczę.
YouTuber szybko nabierał odwagi.
Masz ciało jak z nieba.
Stuu z dnia na dzień wysyłał coraz obrzydliwsze wiadomości.
Teoretycznie bym cię przełożył do ściany w prysznicu.
Chwalił się mieszkaniem.
Chodź odwiedzić mnie.
Pojawiały się propozycje masażu.
Ha, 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 nie, ja super masaże robię.
Przejdźmy jednak do meritum. Później Stuu zaczął pisać już bez żadnych oporów. Kolejne wiadomości będą wyjątkowo obrzydliwe. Przypominam, że pisał wtedy z trzynastolatką.
Śniłaś mi się. Serio? To chyba miałeś koszmar. Nie był koszmar, było Fajne. Powiedz o czym. Pamiętam mało z tego szczerze. Tylko że miałaś takie białe majteczki. I tak były na brzeg, że były odstawione i było widać wszystko. I podeszłem do ciebie z twardym penisem. I tak mój penis szedł między nogi i odsunął gacie. Wow, miewasz bardzo erotyczne sny o mnie. Też raz taki miałam, taki o tobie, ale nie pamiętam już. I czułem twoje mokre, jak się ślizgało na moim pe... i się obudziłem.
Stuu kontynuował swoje zaloty.
Ja po prostu włosów nie lubię. Blech, tylko na głowie u dziewczyn. A na dole nie? Blech, żygam na samą myśl.
Ogólnie to podsumowując, to nagrywam ten film drugi raz. W sumie nie jest to podsumowanie tego filmu. Chciałbym was jeszcze zaprosić na mój drugi film, który wyświetla wam się teraz gdzieś chyba w prawym górnym rogu ekranu, czy coś takiego. Jest to film o, nawiązujący do jednej z tych dram, w sensie do dramy Stuu, a przy okazji macie tam trzy inne dramy, dramę Gargamela i dramę Lakarnuma. Dlatego jak macie wolny czas, to polecam tobie też obczaić, bo według mnie wyszedł naprawdę ciekawie. Stuu jednak okazał się naprawdę wielkim odklejeńcem i nie popieram takiego zachowania, więc no. Ogólnie to odszedł też z internetu i raczej już nie wróci po tym wszystkim, ale kto wie, co życie dalej przeszyku-, przesz-, przyszykuje. No więc tak. Ja zachęcam jeszcze właśnie do obczajenia tego filmu z dramami, no i to, na, no i to tyle po prostu. Narka.